Nie podobają się panu nowoczesne dziewczyny?
Nie. Normalnemu mężczyźnie, pani Małgosiu, podobają się normalne kobiety.
A pana zdaniem normalna kobieta to jak powinna wyglądać?
Normalna kobieta powinna wyglądać normalnie.
To znaczy?
To znaczy, kobieta powinna być kobieca.
Masło maślane.
No tak. Pani oczywiście woli roślinne.
W ogóle unikam tłuszczu. Dbam o figurę.
Nie widać. To znaczy, pani wybaczy.
Jak to?
Nie widać w tym stroju. Właśnie nowoczesne stroje, tu szerokie, tu zmarszczone, nic nie widać.
Jeśli ktoś ma wyobraźnię.
A propos, proszę sobie wyobrazić, że ja pamiętam prawdziwe kobiety.
A ja?
Co ja?
No, pytam, jak ja wyglądam. Dla ułatwienia dodam, że nie jeżdżę na motorze.
No, to już coś.
A poza tym coś nie tak?
Wie pani, pardon, bez charakteru.
Nie mówimy o charakterze, tylko o wyglądzie.
No właśnie, tylko wygląd świadczy o charakterze.